W dzisiejszym materiale. Wow, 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 mordo! Goblin na ścierwojadzie, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Tak. O kurczę, Alfa Wilk, tak jak w Metinie. Patrzcie na to, ta fryzura jest jak jeden do jednego w stylu Chief Keefa. Tu też jest ten znacznik boss, aczkolwiek nikt nie atakuje. Dobra, atakuje, nieważne. <laughs> To będzie dobre, żeby zawrzeć w najciekawszych momentach. Zapraszam do oglądania. Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Zegier. No cóż, minęło kilka ładnych lat, odkąd ostatni raz się słyszeliśmy. No ale jak sami możecie zobaczyć, jestem i żyję. Nie ukrywam, że już od jakiegoś czasu przymierzałem się, żeby coś tutaj nagrać na ten stary kanał i rozruszać tą piękną społeczność, którą jeszcze tworzyliśmy y, kilka lat temu. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie Gothic Online, a konkretnie to serwer axyl kropka p l, który zauważyłem, że aktualnie cieszy się największym community, jest tam najwięcej średnio graczy. No to zaczynamy i tutaj jest dosyć sporo opcji, które na ten moment mi nic nie mówią, ale jak widać możemy sobie zmienić czas na taki, jaki chcemy, ale też i pogodę, bo tu coś pada. No dobra, przejdźmy sobie do wykreowania naszej postaci, bo to jest najważniejsze na ten, ten początkowy moment. Patrzcie na to, ta fryzura jest jak jeden do jednego w stylu Chief Keefa, więc wybór jest prosty. Tutaj możemy też kilka wybrać ciekawych ubrań, ale no niech już finalnie ta nasza postać wygląda w ten oto sposób. No to zaczynamy. Myślę, że warto byłoby się skupić na e, pierwszym wstępnym ogarnięciu, co tu się w ogóle dzieje. Mam jakieś itemy, które dostałem tutaj na wstępie. Jak możemy zobaczyć, część z nich e, to są takie czasowe bonusy, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakoś em, przed upływem tego timingu wykorzystać. Tu są jeszcze jakieś dzienne skrzynki oraz inne boosty, które można chyba codziennie sobie odbierać, więc e, jak widać jest tu jeszcze kilka e, ciekawych nowinek do mm, rozkminienia, ale to myślę, że na spokojnie e, sobie wszystko przetrawimy. No to co, podejdziemy do tego gościa na początek zagadać i zobaczymy e, może tu jakieś wprowadzenie. No dobra, z rozmowy wychodzi na to, że mamy się udać do niejakiego Joe i to jest nasze pierwsze zadanie. Myślę, że takie dialogi nie są jakieś turbo dla was atrakcyjne, tak więc będziemy sobie takie momenty pomijać. A w dzisiejszym materiale bardziej chciałbym się skupić na eksploracji, tak więc pominiemy sobie to zadanie. Tym zajmę się może jakoś tam na off-streamie bez nagrywania, a dzisiaj sobie obejrzymy cały świat i skupimy się na exploringu oraz na walce. Dobrze się składa, bo mamy pierwszego przeciwnika. Myślę, że ścierwojad to będzie odpowiedni oponent na start i przetestowanie broni.
Ja tutaj od razu ostrzegam, że potrzebuję troszeczkę czasu na rozgrzewkę, bo w Gothica nie grałem ponad pięć lat. I to takie bite pięć lat, bo żadnej modyfikacji single playera, multiplayera, whatever, w ogóle go nie włączałem. Tak więc y, trzeba w-, trochę praktyki, żeby wrócić na salony. No a też nie miałem okazji grać jeszcze przed nagrywaniem. Y, macie tutaj na żywo prezentację, jak wygląda sterowanie mm, naszego pięknego goticzka drewnianego po tak długiej przerwie. Y, Pierwsza refleksja, jaka mnie tutaj naszła grając, no to mamy tutaj klimat troszeczkę metinowy. Jak sama nazwa wskazuje serwera, jest to M M O R P G. No ale właśnie potęguje to ten klimat, że potwory widzę, że nie atakują same z siebie, tylko czekają, aż je zaatakujemy. Dobra, tu jest jakiś posąg, tak więc spróbujmy się, czy jesteśmy na to gotowi. No ma troszeczkę H P, tak więc nie wiem, czy nie porywam się zbyt wcześnie na tego przeciwnika. Aczkolwiek jakoś tak dziwnie nie atakuje, więc <laughs> może nie będzie źle. No, wyładowań atmosferycznych się tutaj nie spodziewałem. Chociaż w sumie też nie ma dramatów. Widzę, że niewiele tutaj H P spadło. Tak więc raczej weźmiemy na klatę tego przeciwnika. Ja tutaj nagrywając naturalnie nie będę pokazywał każdego jednego potwora, którego ubiję, tak więc spokojnie monotonii nie będzie. Część też walki będziemy sobie przyspieszać. Chciałbym jednak teraz skupić się na takim nagrywaniu, które będzie zmontowane i poka- przedstawiało taką czystą esencję z naszej nagrywki. Dobra, dopiero te gobliny stanowią jakiekolwiek wyzwanie. No a tak poza tym to chciałem pozdrowić yy, w szczególności wszystkich tych widzów, którzy pomimo tego, że na tym kanale żaden materiał przez parę ostatnich lat się nie pojawił, to yy, w zasadzie regularnie dostawałem jakieś komentarze i wiadomości z zapytaniami, kiedy jakiś materiał będzie, czy powrócę, czy yy, cokolwiek jest w planach. Chciałem wam powiedzieć, że jest mi yy, niezmiernie miło i za każdym razem jak taki komentarz dostawałem, no znaczyło to dla mnie bardzo wiele, tak więc jeśli jesteś widzem z tych starych lat i dobrze wspominasz te gotikowe, ale nie tylko gotikowe filmy, daj znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Dziękuję. Dobra, narąbaliśmy się troszkę siekierą, tak więc myślę, że to jest dobry moment, żeby przejść do kolejnego typu broni. Spróbujmy teraz łuk.
Pierwsze wrażenie całkiem pozytywne, tak więc myślę, że teraz dajmy szansę i pograjmy chwilę właśnie e, brońmi dystansowymi. W ogóle to jeśli macie jakieś polecajki odnośnie tego, e, jaką bronią grać, oczywiście kieruję to do graczy, którzy grali już na Axylu i mają tutaj rzeczywiście doświadczenie na tym konkretnie serwerze, no to ja chętnie wysłucham waszych porad, e, a także jak macie jakieś buildy, e, no to też, też chętnie e, tutaj przyjmę od was rekomendacje. Dobra, przystopujmy na moment z tym ekspieniem. Chodźmy zobaczyć dalszą część wyspy. O proszę, goblin na ścierwojadzie. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, tak więc trzeba jeszcze z tym się spróbować. Nawet nie jest taki ciężki, jak sobie na początku wyobraziłem. Jak możemy zobaczyć w tym momencie po prawej stronie drop nam wpada prosto do ekwipunku, więc jak na taki serwer multiplayer można powiedzieć, że jest to fajne udoskonalenie. A tutaj najwyraźniej jest jakieś miejsce połowu ryb, ale jak naciskam, to nic się nie dzieje, więc obstawiam, że trzeba zdobyć wędkę, a może i nawet jakieś skille, więc to też sobie będzie trzeba w swoim czasie ogarnąć. Tu na górze jest troszeczkę N P C-ów, ale z większością nie mogę porozmawiać, pewnie przez level albo trzeba to odblokować jakąś misją, więc tu jeszcze pewnie wrócimy prędzej czy później. I teraz rozjaśniła się pewna zagadka, nie wiedziałem, o co chodzi z tymi doniczkami, ale to są dropy, które po prostu zdobywamy, ubijając je tak samo jak inne potworki. Postanowiłem, że wrócę na respawn i pokażę wam inną część wyspy, którą wcześniej przez przypadek odkryłem. No i teraz sobie poeksplorujemy i poekspimy w tej części. Przed sobą mamy jakiegoś pierwszego gracza, który nie jest żadnym N P C-em, tylko żywym graczem, tak więc trzeba się zintegrować, napiszmy siemano. Po krótkim ekspieniu stwierdziłem, że spróbujemy coś cięższego, a mianowicie rzucę się na posąg o wyższym levelu. No ale jak na załączonym obrazku możecie zobaczyć, nie był to najlepszy pomysł, ledwo co mu zadaję, tak więc idziemy dalej. Jak warczy. Dobra, spróbujmy się teraz z zębaczem. Dobra, spierniczamy, bo to jest za ciężki przeciwnik. Dobra. Przegiąłem trochę. Żyć. Tu jest jakaś krypta, zobaczmy sobie, co jest wewnątrz.
Jest jakiś ziomeczek. On mnie atakuje? Nie wiem. Chyba nie. A co zrobię? Co się stanie, jak zaatakuję kufer? To działa jak Metin. To nie, nie będziemy się teraz bawić. Teraz tylko taka próbka. Dobra, idziemy dalej pozwiedzać okolice. O kurczę, Alfa Wilk, tak jak w Metinie. Goni mnie. Ten to już atakuje od razu. Uuu. To też jest jakiś boss. To, czyli trzeba uważać w tej okolicy. Wow, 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 mordo. <laughs> Okej, no ten to mnie zaskoczył. I to jest moment, w którym tamtego dnia musiałem zastopować gierkę z powodu obowiązków, więc to, co teraz od tego momentu e, zobaczycie, jest dogrywane kilka dni później. Tutaj w jaskini oprócz kilku nowych mobków znalazłem ciekawą skrzynię, na którą się uwziąłem i chciałem dać sobie szansę pomimo przewyższającego levela pouderzać troszeczkę w nią, ale po dłuższej chwili stwierdziłem, że to jest bez sensu. Ponadto nie chcę e, jakoś tak bardzo nadwyrężać ewentualnego regulaminu serweru, bo wiem, że na kiedyś jeszcze za czasów Gothic Multiplayer, jak grało się na Krymirze, nie do końca legalne było y, ubijanie jakichś tam przewyższających nas y, bossów i innych y, tego typu y, przedmiotów, tak więc dajmy sobie na razie z tym spokój. A, no i miałem oczywiście pokazać <laughs> statystyki. Okej. I mam punkty do rozdania? Chyba tak. Ale jeszcze się wstrzymam, bo nie wiem, w jaką stronę będę szedł. Więc wstrzymam się troszkę przed rozdawaniem tych punktów. Tutaj może widzowie coś podpowiedzą. Poziom trzeci.
Tu też jest ten znacznik boss, aczkolwiek nikt nie atakuje. Dobra, atakuje, nieważne. <laughs> To będzie dobre, żeby zawrzeć w najciekawszych momentach. Będzie mi dane. Czy to jest jakiś mocny ścierwojad? W sumie mógłbym spróbować z nim zawojować. Dobra, chyba trochę mi H P zabraknie. Chyba że ktoś mi pomoże. Dobra, trzeba się zawijać. Bo mi braknie trochę H P, chyba że ziomeczek mi tu pomoże. Pomóż, gościu. <laughs> A, rozwalił go nawet nie wiem kiedy. Uleczyłem się, nie wiem jak. Dobra. Chodźmy walić bossa. Zrobimy tak, trochę z łukiem. Zlurujemy go. I do ataku. Spróbujemy go strategicznie rozwalić. Tutaj. O, o to chodziło. Co to było? O ja. Yeah! Rozwaliliśmy dziada. Tu so-, jakiś drop od razu wypadł. Nie wiem, jak to podnieść. Czy to już jest podniesione? Chyba nie, bo nie widzę, żeby mi tutaj coś przybyło specjalnie.
W międzyczasie ogarnąłem się, że przez ten cały czas w ekwipunku miałem całkiem ciekawy mm, miecz jednoręczny, tak więc teraz sobie go wypróbujemy.
Dobra, uwalimy jeszcze tego chłopa. Wbiłem czwarty level. Jak chłop pobiegł tam? Do wody wpadnie? No, chyba zgliczował się. Może spróbujmy z posągiem coś zawalczyć.
Hmm, ciekawe. Ale wolę chyba one-handem walczyć. Spróbujmy na sam koniec yy, zawalczyć z tym goblinem, bossem. Elita. Oj, dobra, nie, trochę za mocny. Zwrócimy tutaj... <laughs> Chociaż mogłem się starać go blokować, ale... Tak dawno nie grałem, że jeszcze nad synchro będę musiał popracować. Chociaż... Dobra. Spadamy. I nagle zniknął, ale to może i dobrze, bo... Śmierć była bliska.
Dobra, tym właśnie akcentem zakończymy sobie dzisiejszy materiał, tak więc dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać, czy chcecie więcej właśnie odcinków z Gothica Online, czy wolelibyście może po staremu jakieś odcinki z modyfikacji. A tymczasem zachęcam Was do obejrzenia oldschoolowego nagrania jeszcze z Gothic Multiplayer, to była jeszcze inna usługa, więc jeśli chcesz zobaczyć, jak Gothic w trybie multiplayer działał za starych czasów, to kliknij teraz w ekran końcowy. Do zobaczenia na następnym materiale. Pozdro!